To dla mnie brzmi bardzo konkretnie, aktualizująco obecność Bożą w naszym życiu i do tego wszystkiego jeszcze pomagająco zweryfikować, gdzie jesteśmy na tej naszej drodze życia, drodze wiary, drodze z innymi. Mądrze to dla mnie brzmi, ciekawie.
Hej, szczęść Boże, witajcie. Jak widzicie, jestem z siostrą Gosią. Już nas chyba znacie. <laughs> Byliśmy tutaj zaraz obok, nagrywaliśmy, jak był śnieg.
Tak, premiera już była, tak, naszego tutaj duetu.
Hoax Kasztanowej wtedy było, więc bardzo serdecznie polecam. Można zajrzeć na Hoax Kasztanowej i sobie obejrzeć. Ale już tam właśnie wtedy zapowiadałem, że chcę bardzo pogadać z siostrą Gosią o głoszeniu, o kaznodziejstwie. To na pewno, ale zaprosiłem ją do takiej serii w drodze, czy z drogi do Emaus. Jeszcze tak się waham, jak to będzie się dokładnie nazywało, ale prawdopodobnie z drogi do Emaus. I chcę zapraszać takich gości, tam gdzie będę głosił, żebyśmy sobie po prostu o różnych rzeczach pogadali. Zainspirowany papieżem Franciszkiem, tym, że on mówi, że ten fragment Ewangelii Uczniowie do Emaus jest takim kluczowym fragmentem na nasze czasy, że jesteśmy różnymi rzeczami porozczarowywani.
Dobrze ci poszło, dobrze. <laughs>
<laughs> I tym samym nie chcę tego wpisywać w takim, że właśnie o Kościołem jesteśmy rozczarowani, czy Panem Bogiem, czy coś, ale też bardzo często jesteśmy porozczarowywani swoim życiem, a jednocześnie do tego naszego życia takim, jakim jest, dołącza się Pan Jezus i nam towarzyszy i pyta, co tam u nas, a potem nam wyjaśnia też Pisma i daje się poznać, więc na kanwie takiej dynamiki właśnie drogi chcę się spotykać z różnymi ludźmi i podpytać ich o to, jak oni taki fragment Uczniowie do Emaus przeżywają, jak się czują takimi uczniami do Emaus. Ale żeby nie zagadać was na śmierć, to teraz oddaję głos Gosi, siostrze Małgorzacie, tak można powiedzieć, tak oficjalnie, no ale tak się lubimy.
Tomku, to dla mnie brzmi bardzo konkretnie, aktualizująco obecność Bożą w naszym życiu i do tego wszystkiego jeszcze pomagająco zweryfikować, gdzie jesteśmy na tej naszej drodze życia, drodze wiary, drodze z innymi. Mądrze to dla mnie brzmi, ciekawie.
Zachęcająco, zachęcająco.
A jakbyśmy właśnie zaczęli, tak jak obiecaliśmy w tym hołku o kaznodziejstwie, to jeżeli byś myślała o kaznodziejstwie, na przykład sióstr, to czym jesteśmy rozczarowani, a co byśmy się spodziewali?
Mhm. O wow!
A, tak, tak, tak.
<laughs> O wow!
A czego byśmy się spodziewali?
<laughs> Mm.
I jak przychodzi do tego Pan Jezus i mówi, tak, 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 wyjaśniam ci pisma, tak, już wcześniej o tym było napisane, już, no.
Mm. O wow, znaczy, że tak powiem, to taki poważny temat, poważny mi się wydaje, poważny i no zobaczmy, co z tego wyjdzie.
Tak? Aha, dobra, no.
<laughs> Znaczy, w ogóle dzięki za zaproszenie, bo jako dominikanka bardzo się czuję powołana właśnie do tegoże dzieła <laughs> głoszenia. I tym bardziej od września, jeszcze dwukrotnie powołana, niejako, właściwie trzykrotnie jako chrześcijanka, jako dominikanka, a teraz jeszcze specjalnie posłana do ewangelizacji i głoszenia przez moje zgromadzenie. Więc muszę przyznać, że to jest moja rozkmina, taka rozkmina przynajmniej od 8 miesięcy, <laughs> co to znaczy tak w szczególności dla mnie, dla kobiety w kościele głosić.
My trochę siedzieliśmy, piliśmy kawkę przed chwilą i tak o tym, tak i herbatkę, bo tak, ty herbatkę.
I herbatkę.
Więc tak sobie też gadaliśmy o różnych aspektach tego i oczywiście przegadaliśmy dobrą godzinę więcej.
Mhm.
Więc teraz tylko nagrywamy, tak, ale już wcześniej gadaliśmy i no widzimy, jak to jest złożony temat, więc też zdaję sobie sprawę, że o wszystkim nie zdołamy powiedzieć, co nie znaczy, że to jest ostatnie nasze spotkanie, ostatni odcinek takiej rozmowy, ale no jeżeli byś miała coś powiedzieć.
Mhm. Znaczy ja w ogóle bardzo się cieszę, że mogę wystąpić w tymżeż oto programie. <laughs> I właśnie w takim kluczu, dlatego że ja powiem może o mojej ogromnej nadziei, że teraz patrząc na wszystko, co się dzieje na świecie, na to, co się dzieje w Polsce, co się dzieje w Kościele, co się dzieje w związku z pandemią, mnie się jakoś wydaje, że oprócz tego wszystkiego, co jest trudne i smutne i wymagające niezwykle, to jest tak naprawdę jakoś czas niezwykłej łaski i ogromnego otwarcia się nieba właśnie dla kobiet. I to jest jakaś taka moja intuicja, która jakby jest potwierdzana tym moim posłaniem przez zgromadzenie, ale która jakoś bardzo głęboko we mnie rezonuje, to tak a propos mojej drogi z Panem Jezusem, że On dzisiaj jakoś tak bardzo szczególnie patrzy na kobiety z jakąś taką chyba szczególną nadzieją, że to jest ten czas, to jest ten moment, kiedy Kiedy my mamy wyjść, ja nie wiem z czego, z jakiegoś takiego ukrycia, czy z niezauważenia, czy...
Z kuchni i zakrystii? Nie, za dużo powiedziałem.
Tego bym nawet nie powiedziała.
Nie, nie.
<laughs> Ale
Z katechezy nawet. A może co? Nie.
nie wiem, ale z czegoś takiego niedocenienia, o może w ten sposób, z jakiegoś takiego niezauważenia kobiety w ogólności i że jest jakoś tak specjalnie, szczególnie dany czas i on jest jakoś namaszczony, jakoś to wewnętrznie przeżywam, że my mamy być obecne, że mamy się pokazywać, że nawet nie tylko, że pokazywać, bo to nie chodzi o zewnętrzności, choć one też są ważne, natomiast zdecydowanie chodzi o to, co kobiety mogą przekazać światu, Kościołowi, a w mocy Ducha Świętego, hej, to jest w ogóle przestrzeń nieograniczona.
O. No bo ja też sobie tak pomyślałem, wtedy jak mówiliśmy sobie tutaj te parę miesięcy temu, nagrywając Hoax Kasztanowej, ja mówiłem właśnie o tym, jak ty głosiłaś siostrom tutaj, nie?
Mhm.
I że można głosić kobietom. Zaraz potem były wpisy, a dlaczego nie powiedziałem, że mężczyznom, że kobiety mają głosić mężczyznom? Oczywiście tak uważam, że mają też głosić mężczyznom, to chcę się poprawić, uzupełnić. <laughs> Natomiast rzeczywiście, no to jakby ja też to słyszę, czuję, a jednocześnie nawet tu właśnie przed chwilą rozmawialiśmy przy kawie, że jest to powołanie, jest to posłanie, jest to zaproszenie, jest to otwarcie, a jednocześnie są to początki. No i trzeba też odszukać takie sposoby czy takie formuły, w których to byłoby możliwe.
Mhm.
I co tobie się otwiera na przykład w tym kluczu?
Mhm. Mhm. Każda kobieta i każdy mężczyzna będzie przeżywał to zupełnie indywidualnie, prawda? Nawet niezależnie od tego, że mamy podobny kolor habitu. Bo doszliśmy do takiej obserwacji, że tak naprawdę głoszenie jako takie, ono jest, tego nie można sformalizować i tego nie można wrzucić w jakieś ramki. Jest bardzo charyzmatyczne. Ono gdzieś jakoś mocno buduje na naturze osoby, która jest posłana do głoszenia. Więc jakby jak to robić? No mnie osobiście się wydaje, że to chyba, chociaż Tomek też to robi, też siebie pyta jakby co rezonuje ze mną, co jest moje, co jestem w stanie robić na tyle, żeby to było życiodajne. O, w ten sposób. Więc tak naprawdę dla mnie osobiście to jest pytanie, no właśnie, czy jestem posłana wszędzie, wszystkim, na wszystkie sposoby, bez żadnych ograniczeń, tak jak dominikanie w ogólności, czy może wszędzie, wszystkim, na wszystkie sposoby, Ale gosiowato, <laughs> w sensie na sposób siostry Małgorzaty, tak?
Mhm.
W sensie tak jak dla mnie to jest jakoś takie no, kompatybilne ze mną, jakieś takie spójne, prawda?
Mhm.
Gdzieś w moim osobistym charyzmacie.
Mhm. To jest też ciekawe, bo to takie tomaszowe jest, prawda, że buduje wiara, a tak samo też głoszenie na naturze, jakby powiedział święty Tomasz z Akwinu, i ją wydoskonala, ale tak w tym uchu moim zadźwięczało tak pięknie, jakoś nigdy tak nie usłyszałem tego, że zobaczymy, co Duch Święty na to, nie?
Mhm.
Że Duch Święty, który nie jest ani kobietą, ani mężczyzną i jest odpowiedzialny, jest miłością i jest odpowiedzialny za głoszenie, że bez Ducha Świętego głoszenie jest nie do wyobrażenia, bo On jest źródłem głoszenia wszelkiego.
Jej!
Tym samym, że po nim można się spodziewać, że ma pomysły. Nie? I dla mężczyzn, i dla kobiet, i dla nas razem. Właśnie to, co też mówiliśmy na tym hołku, że właśnie razem głosiliśmy wtedy, że też w ogóle mamy jakieś takie pragnienia czy myślenia, żeby głosić też więcej razem, też szukając nowych form. No Gosia teraz właśnie opowiada, że więcej pracuje warsztatowo i że to jest bardziej takie nauczanie. No właśnie, tak zadaję sobie pytanie, na ile właśnie tu jest nauczanie, głoszenie, katechizowanie, jak jeszcze można powiedzieć, że duszpasterstwo, że wszędzie są jakieś takie wspólne części, a jednocześnie, że czymś to się też różni, nie?
Mhm.
I jak to można by zdefiniować?
Mhm.
Nie wiem, czy właśnie definiować, czy jakoś odszukiwać, o tak bym powiedział.
Mhm. Ja bym Tomku jeszcze dodała taką jedną rzecz, która przyszła mi teraz na myśl, że oprócz i katechizowania, i głoszenia, i nauczania, i duszpasterstwa, i ja jakoś wewnętrznie mocno odczuwam, i teraz dopiero sobie to uświadomiłam, że to, co robię warsztatowo, a to jest jakby sporo takich rzeczy na pograniczu psychologii i duchowości, tudzież teologia ciała, czyli jakby zainteresowanie pięknem i bogactwem, no, Janowo-Pawłowo, teologii, prawda, Jana Pawła II przekazanej Kościołowi.
Hmm? Hmm? Hmm?
Dla mnie to jest też taki moment, ja bym powiedziała bardzo kobiecy, bo przez to chyba odnajduję drogę taką kobiecą, jakby czuję, że pomagam ludziom zradzać się na nowo.
Hmm? Mhm.
To jest jakiś taki może moment wychowywania, może podprowadzania, taki bym powiedziała, no, macierzyński.
Aha.
Nie boję się tego tutaj powiedzieć. Bo tak jak ty mówiłaś o duszpasterstwie, to nie rezonuje tak bardzo we mnie, jak właśnie bardziej ten moment taki, ale jestem przy tobie i chcę patrzeć, pomagać ci wzrastać.
Mhm.
To na przykład mocno odczuwam w sobie. Na tym etapie, tak?
Mhm.
Tak jak tak w tej dziedzinie, w przestrzeni, w której pracuje na ten moment.
Mhm. Bo tak sobie też pomyślałem właśnie od razu, właśnie Kościół, nie? Że to do Emaus to też jest no, takie odszukiwanie Kościoła, ale właśnie jako kobiety, nie? Jak mówimy, że tylko po polsku jest, chociaż mówi się też matka Kościół, <laughs> ale to tak dostojnie. Natomiast, że w każdym innym języku Kościół jest w rodzaju żeńskim, prawda? I tym samym właśnie mówi się o też takim rodzeniu, macierzyństwie Kościoła. No i może to być właśnie w takim sensie duszpasterskim, chociaż to właśnie te wszystkie słowa trochę już się usztywniły, tak sobie pomyślałem. No nie wiem właśnie, jak wy na przykład słyszycie głoszenie, to to już jest stare, czy kaznodziejstwo to już jest stare słowo takie, nauczanie, warsztat może to już jest nowsze słowo, ale też takie techniczne.
Mhm. Wiesz co, doświadczenie, które jakoś bardzo mocno we mnie pracuje po marcowym naszym spotkaniu kobiecym, jest następujące, że to, co udało się tu na Kasztanowej stworzyć, za co też panie uczestniczki dziękowały, to była przestrzeń na bycie sobą, ale przestrzeń bezpieczna, bo gdzieś w granicach właśnie Kościoła, Ewangelii, Boga. I to była przestrzeń, w której było nauczanie, ale w której było bardzo dużo słuchania z mojej strony. To znaczy możliwości na bycie, na otwieranie się, na dzielenie osób, które uczestniczyły w tym spotkaniu. Nie wiem, taka intuicja.
A może właśnie tak by więcej dzielenia, więcej słuchania.
Aha. Mhm. Że gadanie o Panu Bogu w Jego imię i w Jego mocy jest ważne, ale może nadchodzi właśnie czas, kiedy trzeba jakoś to zbalansować również ze słuchaniem, prawda?
Mhm.
Takim no, oddolnym powiedzmy. To nie znaczy, że ktoś jest ważniejszy czy mniej ważny, tak? Oddolnym w sensie może słuchaniem osób, które do tej pory nie miały, że tak powiem, przestrzeni na wypowiadanie się. Mnie się osobiście bardzo podoba dokument o posłudze władzy.
Mhm.
On jest skierowany do zakonników, ale tam jest przepięknie napisane, kim jest przełożony.
Mhm.
Przełożony to jest ten, który ostatecznie podejmuje decyzję, ale to, co wola Boga nie jest wyrażona tylko i wyłącznie w przełożonym, ona jest również obecna, rozsiana w tych, którym on posługuje. I mam wrażenie, że to jest troszkę taki model na dziś rozeznawania, jakby tego, co mówi Bóg w Kościele, że to nie jest tylko przez tych, którzy głoszą, ale to jest również przez tych, którzy słuchają, ukośnik, głoszą, dzieląc się swoim własnym życiem.
Mhm. Mhm.
No ja, to jest, jak ja byłem przeorem, bo już nie jestem, <laughs> to dla mnie to było <laughs> kaznodziejstwo.
Niech żyje wolność. <laughs>
No, ale że to dla mnie też było no chyba najbardziej inspirujące i najważniejsze. Tak najbardziej sobie to ceniłem, nie? Takie słuchanie braci i wspólne dochodzenie do pewnych rozwiązań i do decyzji. No właśnie, bo może za dużo w głoszeniu też było tej władzy. Może to jest właśnie takie drażniące, że to jest takie nauczanie czy decydowanie o czymś, czy nawet można powiedzieć pouczanie. I że tego było za dużo i zaczęło to drażnić, a za mało było właśnie słuchania, przyjmowania, takiego właśnie doświadczenia, że jestem rozumiany, że to, co jest głoszone, jest odpowiedzią na to, co we mnie się dzieje, taką realną, nie tylko jak powinno być, tylko jak jest i co z tym zrobić, jak kogoś takiego, jakim jest, przyjąć. No właśnie to jest w tym do Emaus, prawda, że najpierw Jezus pyta,
O tak. Aha, aha.
a co takiego wy przeżywacie, nie? I słucha ich do końca, że myśmy się, a to ty jesteś chyba jedyny, co nie wie, bo to słyszałeś, tu Jezus z Nazaretu, który jest mocny w słowie i czynie i tak dalej, a myśmy się spodziewali, że On wyzwoli Izraela i On tego wszystkiego słucha do końca, nie? Mówi owszem, a o nierozumni, czy tam jest powiedziane właśnie zatwardziałego serca chyba, jak właśnie te serca są nieskore do wierzenia we wszystko, co mówili wcześniej prorocy. Nie?
Mhm.
Że to głoszenie jest jakby też słuchaniem tego, co było jakby kiedyś już wypowiedziane, ale to wszystko, co jest wypowiedziane, to tak jak mówimy o czytaniu Pisma, że ono czyta nas teraz, prawda?
Mhm, mhm, mhm. Tomku, bardzo mi to przypomina formułę głoszenia we wspólnotach neokatechumenalnych. Kiedy tam wspólnota spotyka się na Eucharystię i jest głoszone słowo, to przewodniczący, prezbiter głosi, czy diakon głosi, natomiast potem zapada cisza i jest czas na echo słowa. To jest, tak myślę sobie, że to troszkę może, że to już jest model, który funkcjonuje w Kościele, ale może to jest jakoś czas na to, na rozszerzenie, to echo słowa, prawda, które będzie rezonowało gdzieś tam o doświadczenie, czy odbijało się o doświadczenie naszego życia.
Aha. Aha.
Może to jest jakaś nowy sposób na głoszenie. Taka jeszcze jedna myśl, że też w teologii mówimy o Teologię można odprawiać na sposób wstępujący i wstępujący, prawda?
Mhm. Mhm.
Możemy zaczynać od dogmatów i sprowadzać je na ziemię, żeby dotykały jakoś naszej przestrzeni ludzkiej, a możemy zaczynać odwrotnie, prawda? Od tego, co tu się dzieje, tu i teraz i jakby tę rzeczywistość czytać w świetle Boga, prawda? Nie wiem, może to jest jakoś, może w ten sposób by trzeba było pomyśleć, nie?
No właśnie, ale to właśnie widzisz, bo jest też to wstępujące i wstępujące i też tak pomyślałem sobie, jak ty mówiłaś to, że jest echo słowa w tym sensie, że najpierw mówi prezbiter, a potem jest echo, a może być też tak, że najpierw jest echo, czy to jest echo jak...
Że... A.
No echo, bo to Pan mówi najpierw w słowie, a potem jakby pasterz, czy prezbiter, czy kaznodzieja to zbiera to, nie?
Jakoś zbiera.
Jakby, że i tu działa Duch Święty, i tu działa.
Tak.
Znaczy to nie po to to mówię, żeby to przeciwstawiać, że jest albo tak, albo tak, tylko może być i tak, i tak.
Mhm.
Znaczy mi się bardzo to rzeczywiście podoba, to kiedyś ojciec Wojtek Jędrzejewski to wymyślił chyba, czy wpadł na to, nie wiem, że mamy mieć, jakby tak jak serafini mają trzy pary skrzydeł, właśnie skierowane ku górze, właśnie żeby słuchać Pana Boga, mieć z Nim kontakt, okrywają siebie, żeby mieć kontakt z sobą i dotykają innych, żeby mieć kontakt z innymi. I tak jakby on to przekładał też na trzy rodzaje słuchania, prawda?
Mhm.
Ale też to jest jakoś związane z trzema rodzajami mówienia też, nie? Że głoszenia.
Mhm.
No tak, to mnie rzeczywiście inspiruje, bo to nie wiadomo, gdzie to się zaczyna, gdzie się kończy, <laughs> w tym sensie jajko, kura, nie wiadomo. Natomiast jakby jest to wezwanie i my nie zaczynamy od zera, bo już w jakiejś rzeczywistości się pojawiliśmy na tym świecie i też jako kaznodzieje, czy mężczyźni, czy kobiety, dominikanie, dominikanki się pojawiliśmy do głoszenia, a jednocześnie jakby cały czas jest ta nowość, świeżość, coś niepowtarzalnego, nowego.
Mhm. Mhm.
No bo to tak też można czytać, że to właśnie ten czas kobiet to jest coś nowego.
Mhm. Mhm. Tomku, taka myśl, może jakaś swoista klamra, nie wiem, taka mi się pojawia, że jeśli panie w kościele mogą dzisiaj coś jakościowo cennego dorzucić do głoszenia, to może to, co jest dla nas takie bardzo naturalne, czyli budowanie relacji, prawda? Spotykanie się z człowiekiem blisko, właśnie w tym, w tu i teraz, gdzie człowiek jest, bo my jakoś to po prostu jako matki naturalnie mamy, prawda? Ale właśnie to jakby przełożyć na ten moment słuchania Boga i słuchania drugiego człowieka, to może być jakaś swoista nowość, nową propozycja, jakieś otwarcie na głoszenie.
No ja myślę, że to nie ostatni raz się widzimy. Bo może nie będziemy już przedłużać tego filmu i bardzo dziękuję za rozmowę, ale myślę, że to jest dopiero pierwsza odsłona, bo dużo, dużo myśli jakichś takich, które potrzebują jeszcze dojrzeć, we mnie się pojawiło i bardzo jestem ciekaw, co wy na to.
Tak, byłoby cenne usłyszeć, tak. A propos, to już by było ten moment słuchania naszego głosicieli, <laughs> słuchania echa, dajcie echo.
Bo to... I tak, echo. <laughs> No, bo to...
<laughs> Dajcie feedback.
No bo my niby tak, bo też sobie tak myślałem, że my już trochę tam głosimy, trochę już tam właśnie w internecie coś tam i tak trochę rozmawialiśmy, siostry mówią, a my zaczynamy, to jak to zrobić, czy tak jak bracia, czy inaczej, coś tam, tararara. Bardzo nam potrzeba na każdym etapie w moim przekonaniu, czy już długo to robimy, czy krótko, zaczynamy, kończymy, nie wiem co, takiego zwrotu. Nie? Jak wy o tym myślicie, jak widzicie to obecnym okiem, uchem, słyszycie, czy odbieracie po prostu, jakie macie wrażenia w tym temacie głoszenia. Jak mają głosić dominikanie, jak mają głosić dominikanki, jak mamy głosić razem, jak chcecie słuchać Słowa Bożego, jak was ono działa, czego też potrzebujecie ze strony kaznodziejów. Oto pytanie. No bo dlaczego? Dlatego, że chcemy odnaleźć Pana, który przychodzi i się dołącza, tak jak do tych do Emaus, że oni go rozpoznają i że serca jakoś pałają w nich i tego my pragniemy, ale też myślę, że wy, więc pomagajmy sobie nawzajem. Bardzo Ci, Gosiu, dziękuję za to spotkanie.
Amen. Dzięki, Tomku. <laughs>
Wam dziękuję i do następnego odcinka, do następnej rozmowy. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem. Hej.